No i gdzie ten filtr się znajduje kabinowy? W każdym modelu w różnym miejscu. Gdzieś tam widziałem pod maską w niektórych modelach. Ten Fordzik jest z roku 2015. Silnik 1.5 diesel. I może bym tego nie nagrywał, ale chciałem właśnie wyjąć filtr kabinowy i miałem spory kłopot, bo tutaj w internetach nie szło znaleźć. Były Fordy, ale były jakieś inne. Gdzieś tam miały pod maską. A w tym modelu, w tym roczniku filtr kabinowy znajduje się tutaj, gdzie nogi pasażera. Czyli tak, musimy odkręcić tą śrubeczkę, zdjąć ten plastik. No i pokażę Wam dalej, co jest pod tą śrubeczką, jak tam się dostać. A zatem odkręcamy tą osłonę. Ściągamy. Co tu się naszym oczom ukazało? Tam was bliżej. Ukazały się tu dwie śrubeczki, które też trzeba odkręcić. Chociaż tu chyba powinna być trzecia jeszcze. No ale tu są dwie. Ta gwiazdeczka na tą śrubę to jest bodajże T27 chyba. A ta gwiazdeczka na te śrubeczki to jest T20. I powiem wam, że tutaj filtra już nie mam.
O. Filtra nie mam, bo jakiś czas temu go wyjąłem. To jest ten filtr. Wyjąłem go, bo tutaj na czwartym biegu, że tak powiem, mało co dmuchał. Jak go usunąłem, to na pierwszym biegu dmuchał bardziej niż na czwartym. <laughs> Czyli był tak zasyfiały. Czyli wyjąłem go jakoś chyba w styczniu, teraz mamy czerwiec. Wydawałoby się, że tu będzie pełno kurzu w samochodzie, a jak widzimy, niekoniecznie tak jest. W innym aucie, gdzie filtra nie miałem, to faktycznie tam wszystko się wsypywało z zewnątrz. Ale widać, tu jest tak skonstruowane, że niekoniecznie to ma wpływ. Ja tutaj filtra zakładał nie będę, bo może nie tyle co z oszczędności. Więc dlatego z racji, że tutaj z braku tego filtra kurzu jakoś dużo nie ma, ja tutaj żadnego nowego wkładał nie będę. Mówię, auto nie moje, to mi tam na tym filtrze nie zależy. Aby rozwijają się tutaj teraz tym bardziej jazda z klimatyzacją, kiedy to tutaj się zrobi mokre, aby jakieś pleśnie, grzyby. A tak po prostu z przewodów klimatyzacyjnych wszystko wydaje mi się wywieje na... <laughs> Ja wiem, są zdania podzielone. Większość powie, jak jest filtr, to ma być, ale kiedyś auta nie miały takich filtrów i było dobrze. Dobra, tak to wygląda, jakby ktoś właśnie szukał i nie wiedział, gdzie to tam się znajduje. Zakładając, wsuwamy tutaj. O, ładnie klikło. I jak coś po robocie. Dzisiaj króciutki filmik. Mówię, nie nagrywałbym, ale sporo się naszukałem po internetach, a żeby przy tym modelu tego Fordzika znaleźć informację, gdzie ukryli ten filtr. Okazało się, że dużo rozbierać nie trzeba. Jest niemalże na wierzchu. Chociaż Skoda Fabia miała tak fajnie, bo też z tej strony ściągało się to. Była taka klapka z dwoma zasuwkami, wystarczyło rozsunąć, zdjąć, filtr sam wypadł. Tak by było przy Fabii, kojarzę. Tutaj jednak trzeba użyć narzędzia. Jeżdżę od stycznia bez niego. Auto kurzem pokryte w środku nie jest.
Robię jakieś 15 tysięcy na niecałe 2 miesiące. Czyli jakby już miało być zasyfione, to by było. Ja tak zostawiam, tym bardziej, że teraz w okresie letnim, kiedy to klimatyzacja będzie częściej chodziła. Po co ma zbierać wilgoć i być siedliskiem dla wszelkiego rodzaju grzybów i bakterii? Nie. Będziemy bez. Zresztą ostatnio nawet śmierdziało z niego, tak wam powiem. Dobra, dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.